Tak się zastanawiałem, czy nagrywać ten filmik, czy nie, ale pomyślałem, że nagram. E, po co jest ten filmik? E, będę tu płytkował. Nie umiem płytkować. To jest moje dzieło poprzednie. Z kominkiem. Tak, o, to jest cała reszta jest do roboty. E, I on powiedzieć, no wyszło ci przecież, czemu nie umiesz? No nie umiem, nie? Więc trzeba sobie radzić. Nie znaczy, że się nie da. Mówię tylko, że nie umiem robić tego tak, jak inni to robią. Więc co mamy? Mamy tu ścianę, nie? Tak wygląda moja ściana. To jest mój pacjent. I, i co tu się dzieje? To jest stary budynek, on ma dziewięćdziesiąt lat w tym roku. I tutaj używano, jejku, słowa mi brakuje, zaprawy. Takiej, że część wydłubuje po prostu kielnią, czy tam jakąś szpachelką. Część to był po prostu piasek. Część mamy pozostałości po rzeźnikach. Na przykład tutaj była po prostu dziura na wylot. E, tu ktoś robił gdzieś kiedyś gniazdko chyba tutaj. I po prostu wykuł tak o potwornie, bezczelnie kanał. I że to jest tylko na jedną cegłę. No to, no, więc wykuł. Więc co robię? Skuwamy do zera. Czyścimy szczotką jakąś. Drucianka byłaby najlepsza, ale nie musi być. Czyścimy, gruntujemy S B R-em. S B R z cementem, tak? To jest trochę do butelki, trochę cementu na dół, gdzieś tyle cementu. Reszta zalewamy do butelki, nie wiem, po napoju, trochę S B R-u. No i później dolewamy tego S B R-u. Rozwodniony S B R, jeden do dwóch lub jeden do trzech, zależy jak to jak komu idzie, nie? Czystym lepiej nie, bo to musi wsiąkać w cegłę. jeden do dwóch lub jeden do trzech ja robię. No i teraz tak, zostawiamy sobie to, tak? Powiedzmy, że to zagruntowane. Moja dzisiejsza praca to było zrobienie cementu z piask, z, z, z żwirem, cement, żwir. jeden do dwa i pół robię, nawet jeden do dwóch. A po cóż? Dlatego, że zaprawa później jest wypijana przez cegłę i niech se pije, bardzo proszę, smacznego. Wtedy mocniejszy ten beton jest i, i trzyma. Na tyle jest fajnie, że tutaj jak wykuwałem ten element, to z drugiej strony został mi tylko kawałek betonu, który kiedyś zrobiłem, z drugiej strony jak robiłem kuchnię. I, i wiertarka udarowa tego nie odkuła. To znaczy, że chyba dobrze zrobiłem. Tak? To jedno. No i teraz co? Moczymy przed nałożeniem betonu, jak już to wszystko to S B R zastygnie, powiedzmy damy mu, nie wiem, kilka godzin, to i tak można, o, ja mam taki spryskiwaczyk, tym spryskiwaczykiem, czystą wodą spryskujemy powierzchnię, bo beton lepiej przylega, jak to jest wilgotne. Po prostu łatwiej jest, nie? Da się i tak, ale łatwiej jest, tak mi kolega poradził. No i miał rację. Yy, no i teraz tak. Yy, ja zrobiłem to w tej kolejności, dałem najpierw takie coś.
Później drugie tu. No i mam wypoziomowaną ramę. A po coż mi takie cudo? Bo nie umiem płytkować. Jak nie umiem płytkować, to następnym krokiem jest nie nakładanie żadnego tynku, bo ja nie lubię tynku, jest słaby. Ma, jak mówiono mi o bonding coat, że jest dobry, ale mimo wszystko nie. Jeśli nie muszę, to nie chcę. Będę używał kleju do płytek. Tak, wiem, dużo więcej zabawy. Tak, wiem, że trzeba będzie nakładać kilka razy warstwami. Ale można, jest to cementowo, cement, na, na podstawie cementu, całkiem mocne to jest, ciężko to się skuwa, więc to, o, to dopiero, to ma półtora dnia, to jest naprawdę twarde. Naprawdę to, naprawdę to jest, to już jest, to już jest solidnie twarde. To robione jest właśnie na klej do płytek. I teraz to musi mieć perfekcyjny poziom. To musi mieć perfekcyjny poziom. Pion, przepraszam, pion. Eee, I wtedy w ostatniej fazie kładziemy więcej i łatą do góry, tak? Łata aluminiowa i cyk. I do góry jedziemy, tak? Mam taką trzy przecinek trzy metra, mam jeden przecinek sześć metrów i mam chyba trzy metrową. To, to zależy, co jest potrzebne, to będę używał. I wtedy, jak już płytki, jak już to jest wygładzone, jak to już jest gładkie, to wtedy na to grzebieniem nakładamy cienkim klej, na to nakładamy na płyteczki i robimy. I wtedy to jest już tak dziecinnie proste, że nawet taki ktoś jak ja, który naprawdę nie ma pojęcia, jak się płytkuje na pion bez, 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 równości, bez, bez równej ściany, mi się to udaje. No dobra, na górze faktycznie. Tutaj nie było równe, bo nie wyrównałem do góry i jakoś mi wyszło. Ale powiem wam tak, że bardziej się namęczyłem na tych trzech górnych elementach, które nie mają, nie miały równo, no bo to trzeba poziomicą się produkować, non-stop. Poziomica, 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 a tutaj to jest tylko kontrolne sprawdzanie. Jak to będzie gładkie, no i przede wszystkim, po co to robię, tak? Niektórzy mówią, przecież to mógłbyś zapłacić i zrobiliby ci. Tak. Pierwsze, co ci budowlaniec powie, płyta gipsowa. Świetnie. Nie, ten remont będzie do, do, dokąd będę stary i niedołężny. Nie będę tego więcej robił. Po to jest taka płytka, jaka jest. Bardzo mi się podoba i taka pozostanie. Po drugie, jak widzicie, mówię, ta struktura tej ściany to jest stara cegła, bardzo dobrej jakości, ale ze względu na tą zaprawę taki, taką kiepską, chciałem to wzmocnić. I to, nałożenie kleju na to wszystko, to po prostu wszystko zwiąże. To naprawdę solidnie zwiąże, tak? Więc minus używanie cementu, tak, tutaj zobaczcie, też jest połączone wszystko, co, wszystkie dziury generalnie większe są pozatykane w ten sposób, tak? Tu mi się nawet udało wstępnie wyprowadzić, wstępnie wyprowadzić już powierzchnię do płytkowania. Muszę ją tylko skorygować, ale prawdopodobnie ta powierzchnia, sprawdzałem wielokrotnie, to już jest tak, jak będzie przed płytkowaniem. Czyli na to mogę już położyć płytki i zrobić, żeby to nie dyndało, tak? No. Yy, no, także to to.
I po prostu, no, będziemy się bawić, tak? Trochę to zajmuje. Wiem, że można zrobić to szybciej. Yy, kolejna rzecz, którą w tym kraju z kolei to strasznie zaniedbują. Jak zrobimy beton, tak jak tutaj, to później ten beton musimy poić wodą. Musimy go poić wodą. Ja to myślę, że tak może do tygodnia, dlatego że on wtedy twardnieje. Beton twardnieje. Jeżeli chcemy mieć mocne, a po to to robię, to to wtedy twardnieje i jest mocny. Klej do płytek niepotrzebny, nie potrzebuję tego. Jest to taki trochę droższy klej do płytek. Będę się też mordował z szybkim klejem, bo dostałem go za darmo i wykorzystam go na gładzenie. Aczkolwiek polimerowy klej do płytek gładzony, on, on się ciągnie jak guma. O, tak dziwnie, spływa, jak za, troszkę za dużo nałożymy, to po prostu płynie. Jest plastyczny potwornie. Więc dam go, bo jest bardzo mocny i bardzo dobry. Jest, ale, ale po prostu będzie zabawy, nie? Także cóż, po co ten filmik? Po to ten filmik, żeby pokazać, że można zrobić samemu, że może to naprawdę bardzo ładnie wyglądać. Jeżeli nie mam zdolności w tym, bo nie mam, serio, nie umiem kłaść gładzi, nie umiem takich rzeczy robić. Umiem techniczne rzeczy robić, tego nie. Więc znalazłem sobie techniczny sposób, w jaki sposób można obejść ten temat, żeby zrobić to dobrze i mocno. Tak. Dorzucę później w kolejnym filmiku, jak to wyszło, kolejne etapy. No, polecam, mówię, zabawę. Jeżeli chcecie mieć naprawdę dobrze, no bo jeżeli ktoś to chce skuwać za, nie wiem, za rok, dwa, to nie, to no. Ale w tym miejscu ja bym chciał to mieć, bardzo mi się podoba, że to jest białe. Yy, bardzo mi się to podoba. I to raczej zostanie do końca moich dni. Chyba że nie wiem, co się stanie. Także w ten sposób chciałem to wykończyć. Pozdrawiam. Dobrze, etap drugi. Zagładzone wszystko. Tak? To jest taka szpara, bo była deska, żeby nie pobrudzić tych kafelek, bo jakby nie pobrudził, to byłaby tragedia. Także widzicie, nie? Tu mamy te nasze wyrównane elementy metalowe. Tutaj też, tak? No i ogólnie rzecz biorąc jest wygładzone. Tak, więc w tym momencie możemy przystąpić do płytkowania w sumie. I da się, nie? Wiadomo, że to jest klej, tak? Więc to się ciągnie, tak? Czyli ta powierzchnia nie będzie. To nie jest gładź gipsowa, ale no jeszcze, prze, jeszcze przed kładzeniem płytek to takie, jeżeli są jakieś większe zadry, to warto, czyli większe, nie takie jak te maleństwa takie, czyli coś wystaje ewidentnie, to warto to zjechać szpachelką. No i cóż, i można się bawić w płytkowanie. Także ja dzisiaj zaczynam.
Etapu ciąg dalszy. To mój laser. Bardzo fajny laser. Yy, I teraz tak. Dlaczego w dziurze stoi? Dlatego, że to jest level pierwszego stepu, tak? Tutaj było zrobione tak, że przy płycie kominka nie ma łączenia, a cała reszta jest do sztukowania, bo w sumie podłoga jest w niektórych miejscach prosta, a w niektórych miejscach krzywa. Teraz tak, zobaczcie. Tutaj laser jest w fudze. Zobaczcie, jak fajnie wygląda, jak laser świeci po krzyżykach. To są milimetrowe krzyżyki, tak? I widzimy, że jest dobrze, dlatego że laser świeci po krzyżykach i jest w fudze. I teraz ostatni będę robił też tam w narożniku i też muszę tak zrobić, żeby mi się to zgrało, tak? Bo cały salon jest opłytkowany, więc w ten sposób to będzie, tak? Także o, w tym momencie wycinamy. Tak to wygląda. Proste, ładnie, prosto wychodzi. No i obiecałem filmik na koniec. Skończone płytkowanie. Tak, tak to wygląda. Jeszcze nie jest pofugowane. Tak, ale fugowanie to już inna zabawa. Nie moja zabawa na szczęście. Będę natomiast pomagał w fugowaniu. Także, jak widzicie, wyszło całkiem fajnie, całkiem prosto. Polecam. Nie? Nie umiem, a dało radę. Także, yy, no. <laughs> Pozdrawiam.